Hej, witam was serdecznie, z tej strony Daanieeluus, a przed wami kolejny materiał z How To Survive. Jak pamiętacie, ostatnio skończyliśmy dokładnie właśnie w tym miejscu, robiąc questa dla tej pani, która tu leży obok, której dziecko niestety spadło w pizdu w przepaść, morską głębinę. Nie byłem w stanie nic na to poradzić. No cóż, takie życie. No, a teraz będzie tu ryczeć i się załamywać, a zombie ją wpieprzą, znając życie niedługo. No nic, trzeba tu wejść jeszcze do środka i zobaczyć. E, no właśnie. Tu chyba jest... Tak, jesteśmy na... w tym punkcie, w dobrym punkcie. Znaleźliśmy to, co było trzeba znaleźć dla Ramona. Ramon jest na dole, dokładnie, wszystko się zgadza. Więc teraz nie pozostaje nic innego, jak postarać się tam dojść, ale kurde, powiem wam, zrobiłem sobie dłuższą przerwę od gry i teraz i teraz naprawdę to wszystko zaczyna robić jeszcze większe wrażenie. Te, te, te dźwięki i, i tak dalej. A zombie nie będzie mniej, zombie będzie więcej. Więc po cichu. Albo dwa kroki. O, strzała. Dwa kroki. Znowu po cichu, dwa kroki, znowu po cichu. Może jakoś się uda. Którędy to? By najlepiej przejść. Giń, szmato. Eee, Okej. Okay. Dobra, to już chyba wiem. Nie powinno być większych problemów. Pójdziemy na dół i tam chyba będzie trzeba z mostu zeskoczyć. Ła, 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 za co? Won! O tak, za rączkę i do pana. Ło. I spadł jeszcze. I dobrze. Nie chcę go widzieć. Czy to... Kurde. Co za... Ohohoho! To było cięcie razem z, ze spadnięciem, chociaż trochę nam to popsuło teraz ee, drogę naszą, ale chyba w sumie nie najgorzej jest. Gień! Ła, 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 ła! Nie! No! Jezus Maria, prawie mi dojechali, no kurde! Dopiero grę zacząłem.
Ale to jest właśnie to. Człowiek zrobi sobie przerwę od przetrwania, no i patrzcie, co się dzieje. Padł. Won! Mam w dupie to zombie. Wracamy na most. Szybciej. Idź. W tym bagnie gówniano się chodzi. <laughs> No, taki dowcip. Cicho, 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 ciszej. O! O! Coś tu mamy. Coś tu wziąłem. Giń. Dobra, jest źródło wody. To jest bardzo dobra informacja. Więc zaraz się napiję, ale najpierw trzeba dobić zombie. O! Jest tam i jeleń. A każdy dobry jeleń nie jest zły. Kurde, wstał. Giń. Okej. Okay. Dobra. Mamy tutaj kija. A z kija zrobimy strzały. Ze strzał. Zrobimy? Nic nie zrobimy. Do strzał potrzebujemy jeszcze piór. A że tam mniej tych strzał mam takich dobrych, a czasami mogą się przydać w dużej ilości, to, to wiecie. Dobra, butelki napełnione. Zgadza się, slot zwolniony. A jeszcze łyczka. Ok. I za jeleniem. Gdzie jesteś? O! A to zaraz. Jest. Nie no, ucieka, sukin syn. Ale on daleko tu nie ucieknie, bo on nie ma tutaj gdzieś dokąd uciec. Stoi, dobra. E, no nie, znowu ucieka. Kurde. Pierwsze, co trzeba zrobić właśnie, to zmienić broń. Dajcie mi łuk. Gdzie jesteś teraz? Teraz mi nie uciekniesz. Nie ma opcji. Jest. Headshot. Sukin syn. O nie. Jeszcze mi brakowało. Ła, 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 ła. Zombie. Strzała, to zaraz. Teraz. Dobra. Wszystko, co trzeba było, wziąłem. No. Okej. Kombinacja skończona. Opowiem wam, że to jest naprawdę fajnie, jedna z fajniejszych gier, w które ostatnio grałem. Takich właśnie mniejszych produkcji, które nie, nie są jakoś hypowane, mega nie, tam nie idę. Nie mają jakichś super miliardów dolarów wydawanych na reklamy, tylko po prostu no, gra stworzona z pasją, tak, z jakimś tam pomysłem i moim zdaniem ten pomysł tutaj absolutnie się sprawdza.
A tak jeszcze a propos e, takich mniejszych tytułów, to e, dostałem klucz ostatnio do jeszcze jednej fajnej gry o zombie. No i mam nadzieję, że też coś z tego dla was nagram. Nie musi to być od razu zaraz seria, może to być miniseria, kilka odcinków. E, I mam nadzieję, że również będziecie się tam bawić ze mną dobrze, przynajmniej tak dobrze jak tutaj. A ja się prześpię, bo dwadzieścia jeden procent to już jest naprawdę mało, a mógłbym tracić zdrowie. No i zaczęła się ulubiona pora nocnych zabaw danego. Dobra, strzałka. E, no i cóż. O, nie, to chyba nie będzie nam potrzebne. Trzeba się ruszyć. Ale kurczę, to oświetlenie. Strasznie. To jest chyba najfajniejszy element tej gry tak naprawdę. To oświetlenie, to jak ona, jak gra wygląda właśnie z tym, z tym światłem. Jak tu by trzeba było przejść? Tu chyba trzeba będzie zeskoczyć z tego mostu. Tak. Z tego mostu. No i to już prosta droga do Ramona. O, taka prosta chyba nie będzie. Jednak. What the fuck? Nie! No way! Won! O nie! Co to? Co to jest? Co, co ten jeleń? Zwar- co? Został? Nie! Ja pierdzielę! Jeleń nie dojechał. What the fuck? Co to miało być? Jeleń zombie? Kurde. Dobra, jeszcze raz. No wybaczcie, ale pamiętajcie, że gramy na poziomie trudności Iron Man. Więc jest ciężko, jest trudno. Jest... Yy... Tak, to ten most. Teraz po cichu, po cichutku. Gdzie jesteś? Cwaniaczku. Dobra, mamy zombie. Jeszcze jeden. Tu parszywiec jakiś. Won, bo dostaniesz światłem po oczach. Nie! Tego gówna nie lubię, małego skaczącego. Dobra. Ło, to nie ma tak. Jeszcze. Gdzie? Won. No, hej! Nie, no, cheatował. Zo- zostaw! Co za... Kurde. Jaki wściekły jeleń! Won! O Jezu. Nie no, jeszcze małe gówno przybiegło. Dawaj strzałę. Oj, zostaw! W plecy bym dostał. Au, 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 au. Teraz biega już nie tylko z tym swoim szalonym ała porożem, tylko jeszcze ze strzałą moją. Oddawaj strzałę! Pedale. Nie no, poszła gdzieś w pizdu. Zmarnowała. Ała! Ej, kto mu dał prawo jazdy? No nareszcie. O Boże, ileż czasu można się męczyć z takim gównem. Znaczy gównem. W sumie to dobry pomysł. Giń. To jest gówno.
To jest zły pomysł. To jest strasznie upierdliwe, szczególnie jak jest w dużej ilości. Tu na szczęście tylko dwie sztuki upolowane dosyć szybko. No i trzeba połazić troszkę tu i pozbierać te strzały, które zmarnowałem. Tu jest coś do żarcia. Tu mamy jeszcze, o. Zrobimy sobie opatrunek. Kombinujemy. Wykombinowaliśmy i się podleczymy. I jest. Dobra. Można troszkę sobie odpocząć, powiedzmy. Kość. Czy ja mogę jeszcze z kości coś zrobić? Oczywiście można ją zaostrzyć. Ale nie. No to syf. Nie potrzeba mi tego. Grzybki, halucynki. O, to się przyda. Strzała jest. Okej. Co dalej? Aha, jest pióro. Dobra. Będzie można dorobić lepszych strzał. To jest bardzo ważna informacja. Udało się. I co dalej? O! Kurde, ptak mi uciekł. Drugi ptak mi uciekł. Nieważne. Mogę coś tutaj chcesz? Zrobiłem ci coś? Przypadkiem mam dla ciebie? Nie? Nie? No to szkoda. A tutaj luzaczek podpowiadał mi, żebym właśnie, że tutaj zostawiłem mm, książeczkę ze schematem i tu mamy stabilizator, e, jakieś widełki, no i odpowiedni do nich sprzęt. Także pamiętałem, wziąłem i jest. Do tej łodzi mam się udać? Nie, chyba nie. Kurde, chyba nie tutaj, przecież do Ramona miałem iść. No zobaczymy, gdzie, gdzie nas wywali ta łódź. Mam nadzieję, że nie popłyniemy gdzieś na tajną wyspę albo piątą, nie, czwartą wyspę, ostatnią, bo tam strach się bać, co tam będzie. Jakaś plaża, gdzie? Wow! Wow, to można się szybko przerzucić na drugą stronę wyspy. No to jest dobra informacja akurat. No to co, chyba wrócimy w takim razie tą łodzią, a zabieraj nas z powrotem na tą pierwszą stronę wyspy. I co tu mamy? Mamy Ramona oczywiście, ale piórko. Okej. Ramonie nasz kochany, przytul mnie do rany. Gdzie nas teraz zabierzesz?
Still not.
Tak, mam dla ciebie części. Nie ma sprawy.
Cables seem fine. We can use these.
Kabel jest w porządku. Możemy go użyć.
This is cracked.
No normalne, ale baterie się zepsuły. I nie możemy ich użyć.
Man, this battery is totally useless.
Całkowicie nieużywalne, że tak powiem. Więc co teraz? Co teraz? Co teraz? Nie mam punktów do rozdania, niestety.
Kurde, przecież ja jestem... Niby mam napisane pięćdziesiąt siedem procent gry już za mną, a ja raptem cztery sztuki czy pięć y, tych rozwinięć mam zrobione, więc...
You got just about it. Split Santa Barbara Island. Maybe we'll find the battery there.
Czyżby naprawdę na Santa Barbara było tyle rzeczy do zrobienia? Albo będziemy jeszcze pływać po tych wszystkich wyspach? No ciekawe.
You managed to take it. Find the plane wreck. Get its battery.
Musimy znaleźć wrak samolotu. A pozytywną informacją jest to... <laughs> Ale ja nie wiem, czy to jest pozytywna informacja. Musimy się dostać na Santa Barbara Island, czyli to jest czwarta wyspa. Do łodzi. Do łodzi. Bujamy się na drugą stronę. I tam czeka na nas... E, tam byliśmy już, tam jest chyba lotnia. Tylko że do tej pory nie dało się jej użyć. A tym razem siedzi tu Kowak. Come on, come on, come on, come on, no. Chodź, chodź, chodź. No, no. Potańczysz? Haha. <laughs> To było niezłe. Łuk. Ptaszek. Drugiego nie da rady. Przestraszył się. Kolega mu umarł. Albo koleżanka. Boże, mam nadzieję, że to nie żona, albo, albo coś w ten deseń. To smutne by było, tam gdzieś gniazdo mają dzieci i w ogóle. Syf. Spanie. Balu, tak, balu. Zombie! O kurde! Uff. Umarł. Strzałka, strzałka. I, i, i idziemy chyba zaraz do pana Kowaka. Nie ma co się pieprzyć. Tam są grzyby, nieważne.
Hello, my friend.
Cześć, Kowak.
You look well, under the circumstances. I see surviving has become, thanks to me and my survival guide, that is. You need my ultralight? Why? You won't leave this island with that. It is a strong wind would break the wings even of eagle.
Gówno cię to obchodzi. Dawaj i spadaj. Muszę użyć twojej lotni.
This is a futile approach. You just want to reach Santa Barbara Island. I'm not sure I like this idea.
No, ale ja lubię tą ideę. To jest dobry pomysł.
More or less. Uh, I'm sorry.
Dawaj, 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 dawaj. Szybciej, no. Daj mi to. Ultralight. E, no, to powinienem tego użyć. Ok. Proszę. Jeszcze raz trzeba go zapytać.
Okay, take it if you insist. Crash it though, and you owe me an ultralight.
Tak, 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 tak.
Listen, the repair was not completely finished. Be careful.
You will need this to take.
Mhm. E, motor belt. Dobra. Level! Level, level, level. Nareszcie się doczekałem. No i, no i, no i właśnie to chyba tak. Zwolnimy troszkę potrzeby spania. Jest kusza. Wow. Ognisty w ogóle ten. Strzała. Wybuchowa strzała, jeżeli dobrze obczajam. Kurde, sporo fajnych rzeczy. No dobra. No chyba tak. Chyba tutaj trzeba tego będzie użyć. Więc do dzieła. O, jak ciężko, o, jak ciężko, ale, ale działa. No to co? Komu w drogę, temu wrotki. Lecimy. Lecimy, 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 lecimy i, i Santa Barbara Island y, stanowi dla nas na pewno duże zagrożenie, więc, więc przyszykujcie się na dużą ilość zgonów. No i oto nowa wyspa, ostatnia wyspa prawdopodobnie. O, tak, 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 tak. Widełki, kijek i mamy prawdziwe, prawdziwy trójząb. O proszę, i to tak wygląda. To jest właśnie stabilizator do łuku. I to wygląda całkiem spoko, tylko że generalnie nie wpływa mocno, znacząco na to, co możemy z tym łukiem zrobić. No jest to małe, jak widać na załączonym obrazku, a na tym obrazku tam wcześniej... O! Kurde. O! Kurde, czyżby tu była snajperka gdzieś? Później to trzeba dołączyć do Handmade Scope. Scoped Gun. Może będzie to zadawać dzięki temu większe obrażenia, albo będzie można... No, zresztą nie wiem. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie działać. Tylko trzeba na razie poszukać części. O! Okulary już są. Raczej, no, na razie nic z tym nie mogę zrobić. Zabieramy ze sobą. No i trzeba szukać. Kolejny zombie. Kurde, to polana strusi. Powinni chować głowę w piasek. Z tej strony zombiaki. Tu butelka pusta, nie biorę, nie jestem zainteresowany. Zombie. Już nie ma zombie. Nie, dawaj strzałę, dawaj strzałę. Prawie się stoczył do wody. Tutaj jeszcze coś jest. Pusta butelka. Tutaj kwiat rozkoszy. To nie. O, to się przyda. Mamy pióra, więc wiecie, co będzie z tego. Pióra, pióra, pióra. Pióra, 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 pióra. dziesięć strzał, lepszych więcej. siedemdziesiąt pięć na koncie i to mi się podoba. Zombie.
Gdzie my tu... O! Jest miejscówka do spania. To jest dobra informacja. Ale jest też zła informacja. Ta miejscówka do spania to jest miliard zombie do pokonania. I to jest piekielnie zła informacja. Ale tu będzie jakieś leczenie, na szczęście, więc może się uda za trzecim razem. Go, powoli, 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 powoli. Nie śpieszy nam się. Zombie, zombie, zombie. Tak, tak, zombie leży. A tu? A tu? Strzała i flare tube. Hmm. To ciekawa informacja. Ale nie można nic z tym zrobić. No nic, wezmę to ze sobą. U- upolujmy w końcu jakiegoś ptaka. Ej, mały! Eh, dobra. Idź w pizdu. O! Czyżby tam były piranie? Raczej tak. Mięso się nie mieści. Mięso się nie mieści, więc walimy byle co. Nie, to. I, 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 gdzie jesteś? I, jesteś. Nie ma, jesteś. Pióro. I strzała. Dawaj strzałę. Tego nie chcę. Grzybki. Halucynki. Ha. No chyba trzeba się będzie wrócić i pójść tędy. Po tej plaży. No. Okej. No proszę. Czyżby się stało coś, czego nie przewidziałem? Zaraz zobaczymy. Ale chyba rozłożyło mi się na części pierwsze to, co miałem tutaj już złożone. Dawaj tą nitkę. I z czym ja to mogę? Z tym albo... Albo z tym. Fuck, no to... Nie no, rozłożyło się po prostu. Dobra, to składam to z powrotem. No i ty teraz sobie tutaj czekaj. Nie wiem na co, ale czekaj. Bo z tego będzie wędka, a to... A to mogę pociąć, no i będę miał pas, a z pasem nic nie zrobię. Kurde. Słabo to wygląda. Więcej zombie. Strzała, kolejny zombie. Dawaj to. Ała, ała! Kurde.
Boli, ale zmiana, znaczy strata strzały, taka jest prawda. Dobra, tu gdzieś powinno być ognisko i zaraz koło ogniska powinienem mieć... O Boże. O, haha, <laughs> tak jest. Ulubiona zabawka danego. Z pół obrotu. Chodź tu, chodź tu. No. Come on. O. Jeszcze musiał mnie ugryźć. W imię Balu, tak. No i <laughs> przechodzimy do najgorszej części, najbardziej stresującej i w ogóle chciałbym, żeby tego nie było w grze. Ale ciuj, no jest. Zdobycie miejsca do spania graniczy z cudem. No ale spróbujemy. Jakoś. Jakoś trzeba. Może się uda. Musiałem podjeść. Musiałem też poprawić swój status, jeżeli chodzi o wodę. No i co? No i trzeba rozpieprzyć tego zombiego. Przy okazji drzwi. Giń. Co my tu mamy? O, proszę. Jakaś pancerz na ten, na hełm. No może będzie większa ochrona, ale do tego będziemy, będziemy potrzebowali jeszcze hełmu. Dobra, tędy, na górę. No i to będzie pewnie mój koniec, ale trudno. No, trzeba będzie to zrobić. Boże. Ech. Tak, piękny dzień. Piękny dzień, żeby umrzeć. To jest dobre miejsce, żeby się schować. No i, no i mordować. Zobaczymy, czy się uda. Piła. Piła ma połowę benzyny, nawet mniej niż połowę. Go. Trzymajcie kciuki. Rżniemy ich. Zombie drwal. Pociął zombie, no i krew, jak widzicie, rozlała się pod moimi stopami. Kolejne hordy nieumarłych idą prosto pod moją piłę mechaniczną, która robi z nich syf. O, mamy pancernych. Marines. Gincie, ale ich przylazło. Boże, jaka kałuża krwi. Gdyby dało się wyłączyć ten pieprzony sygnał, to on by nie zwabił takiej hordy zombie. Ała. Nie, benzyna się kończy.
No way! Benzyna! Wy- wystarczyło, dobra. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Okej. Boże, nie ma benzyny. Gruby! No! Teraz musiałeś przyjść! Akurat teraz uciekamy stąd. Ja już nie chcę tam mieszkać. Nie chcę tam... Nie, gruby! O kurde, ile grubych! Tu, o Jezu! Ja pieprzę! Co to ma być? Zlot X X L? Ja już nie chcę tam mieszkać, naprawdę. Ja już nie mam benzyny. Ja już... Nie, nie mogę, nie mogę, nie mogę tam mieszkać. Yy, będzie trzeba, nie wiem, prześpię się pod tym, pod tym skrzydłem tego sprzętu albo gdzieś tutaj pod mostem, ale nie tam. Chodźcie tu. A nie, nie mam benzyny! Kurde, zapomniałem. Fuck! No, smacznego. No, mówiłem, że to będzie mój koniec. Mówiłem. Ale ile tam było grubych po drodze, to jakaś normalnie rzeźnia. Kurde, i co teraz? I co teraz? Fuck. No nie ma opcji. Nie, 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 nie dam rady, nie, nie ma opcji. Ale muszę się, muszę zdobyć to schronisko, schronienie. Czy jak to tam nazwać? Cholera go tam wie. No wiecie co? To jest chyba... To jest chyba bardzo dobry moment na to, żeby się z wami pożegnać i zakończyć ten odcinek, ten materiał. Chociaż nie za bardzo mi się chce go kończyć, bo, bo rzeźnia jest bardzo fajna, ale z drugiej strony to, co tutaj się działo, przeraża mnie. To mnie naprawdę przeraża, więc... Yy, no nie, no nie, no żartuję. Będziemy kończyć, bo nie chcę robić tutaj jakichś mega super długaśnych odcinków. Yy, Po przerwie wróciliśmy do, do zabawy z How To Survive. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to, to wiecie, co zrobić. Napiszcie też w komentarzu, czy macie jakiś pomysł na pokonanie tej hordy zombie. No a w następnym materiale mam nadzieję, że uda się to zrobić. Także ja wam dziękuję serdecznie za ten materiał i do usłyszenia.